Jesteś zbyt piękna, żeby być taka zimna. No dalej, nie każ mi błagać. Oczy Emily zaczęły się zamazywać. To nie był pierwszy raz, kiedy czuła się tak bezradna w miejscu publicznym. Ale to nigdy nie przestało być przerażające. Przesunęła się lekko w tył, mając nadzieję, że dystans sprawi, że się podda. Tak się nie stało. Wtedy, gdy cisza zaczęła dudnić jej w uszach, usłyszała spokojny, stanowczy głos z tyłu. Wszystko w porządku? Odwróciła się zaskoczona. Siedział tam mężczyzna, po trzydziestce, może 38 lat, z ciemną brodą w czapce z daszkiem, a obok niego mała dziewczynka, około 6 lub 7 lat, trzymająca pluszowego królika. Pochylił się lekko i delikatnie poklepał miejsce obok siebie. Usiądź ze mną. Nie jesteś sama. Emily nie wahała się. Praktycznie upadła na siedzenie obok niego, a jej ręce drżały. Mała dziewczynka przysunęła się bliżej taty, żeby zrobić miejsce. Mężczyzna posłał jej mały uśmiech. Mam na imię Daniel, a to jest Sophie. Facet z przodu gapił się jeszcze przez chwilę, zanim w końcu odwrócił wzrok, mrucząc coś pod nosem. Daniel sięgnął do plecaka i wyciągnął kartonik soku, podając go Sophie, która z bezzębnym uśmiechem zaoferowała Emily lizaka. Emily wydała z siebie drżący śmiech i wzięła go, wdzięczna za najmniejszy gest pocieszenia. Dziękuję, wyszeptała. Daniel skinął głową. Nie powinnaś czuć się niebezpiecznie w swoim własnym mieście. Przepraszam, że nikt nic wcześniej nie powiedział. Reszta podróży minęła w ciszy, ale nie była to ciężka cisza. Emily siedziała nieruchomo, od czasu do czasu spoglądając na Sophie, bawiącą się swoim królikiem, i na Daniela przeglądającego coś w telefonie. Ale poczuła coś, czego nie czuła od dawna. Bezpieczeństwo. Kiedy autobus dotarł na jej przystanek, zawahała się przed wstaniem. Wysiada pani na 45. ulicy? W to samo miejsce, zapytał Daniel. Zamrugała. Jak pan? Uśmiechnął się. Widuję cię w tym autobusie co tydzień. Zawsze nosisz tę żółtą torbę. Ma małą przypinkę pielęgniarki. Przypominasz mi kogoś, kogo kiedyś znałem. Emily powoli skinęła głową. To miłe. Wysiedli razem. Poranne słońce przebiło się przez chmury i po raz pierwszy w tym tygodniu Emily nie czuła się tak zmęczona. Następnego dnia Emily rozejrzała się po autobusie przed wejściem. I znowu tam był. Daniel i mała Sophie, tym razem siedzący bliżej tyłu. Kiedy weszła, uśmiechnął się i ponownie poklepał miejsce obok siebie. Powtórka z rozrywki? Zażartował. Emily uśmiechnęła się szeroko. Tylko jeśli dostanę kolejnego lizaka. Sophie podała jej jednego, nieproszona. Tym razem o smaku winogronowym. W ciągu następnych kilku tygodni zaczęła rozkwitać cicha przyjaźń. We troje stali się stałymi bywalcami tej samej trasy autobusowej. Czasami rozmawiali o projektach szkolnych Sofii. Innym razem Daniel pytał Emily o jej studia pielęgniarskie. Dowiedziała się, że jest samotnym ojcem. Jego żona zmarła 3 lata temu na białaczkę. Od tego czasu Daniel godził rodzicielstwo z pracą na pełen etat w magazynie.
Nie zawsze znam odpowiedzi, powiedział jej kiedyś. Ale wiem, że trzeba być obecnym. To już połowa sukcesu. W pewien piątek, gdy autobus zbliżał się do jej przystanku przy kampusie, Emily zauważyła znajomą szarą bluzę z kapturem. Ten sam mężczyzna, tym razem siedzący z tyłu. Spojrzał w górę, zobaczył ją i uśmiechnął się drwiąco. Ogarnęła ją fala niepokoju. Daniel natychmiast to zauważył. Chcesz, żebym wysiadł z tobą? Potrząsnęła głową. Nie, nie dzisiaj. Nie naciskał. Ale kiedy wstała, by wyjść, Sophie chwyciła ją za rękę. Jesteś teraz naszą przyjaciółką. Tatuś mówi, że przyjaciele się o siebie troszczą. Emily spojrzała na dziecko, zamrugała, by powstrzymać łzy i uśmiechnęła się. Dziękuję ci, słoneczko. Na zewnątrz, idąc chodnikiem, usłyszała za sobą kroki. Bluza z kapturem. Szedł za nią. Czuła to. Wyciągnęła telefon drżącymi rękami. Nie chciała przesadnie reagować, ale wtedy usłyszała głos. Emily! Odwróciła się. Daniel też wysiadł z autobusu. Stał kilka metrów dalej, ze skrzyżowanymi ramionami i kamiennie poważną twarzą. Mężczyzna zatrzymał się w pół kroku. Daniel powoli ruszył do przodu. Idź dalej, powiedział cicho. Chyba że chcesz się przekonać, jak bardzo potrafię być opiekuńczy. Facet w bluzie roześmiał się nerwowo, odwrócił i poszedł w przeciwnym kierunku. Daniel podszedł do niej. Nigdy nie pozwoliłbym mu się do ciebie zbliżyć. Milczała, z szeroko otwartymi oczami i ściśniętym gardłem. Ty nie musiałeś tego robić. Wiem, ale mam córkę i mam nadzieję, że pewnego dnia ktoś zrobi to samo dla niej, jeśli mnie przy niej nie będzie. W tym momencie Emily załamała się. Nie zdawała sobie sprawy, jak blisko krawędzi żyła. Zawsze czujna, zawsze przestraszona. Ale tutaj, z tym mężczyzną i jego dzieckiem, poczuła się dostrzeżona. W następnych dniach ich przyjaźń się pogłębiła. Emily czasami przynosiła dodatkowe przekąski dla Sofii. Daniel pomagał jej, przepytując ją do egzaminów pielęgniarskich. W końcu, kiedy Daniel stracił pracę, Emily pomogła mu napisać nowe CV. Później został zatrudniony jako kierownik w centrum dystrybucyjnym bliżej domu. Minęły miesiące. Pewnego popołudnia, gdy siedzieli na ławce w parku, a Sophie bawiła się w pobliżu, Emily powiedziała cicho. Kiedyś myślałam, że muszę iść sama, aby być silną, ale ty nauczyłeś mnie, że prawdziwa siła polega na tym, by wiedzieć, kiedy przyjąć czyjąś życzliwość. A Daniel uśmiechnął się. A ty przypomniałaś mi, że uzdrowienie nie przychodzi tylko w ciszy. Czasem wchodzi podczas porannej jazdy autobusem. Autobus połączył ich przypadkiem, ale życzliwość zatrzymała ich w swoich życiach. I to nie był przypadek. Jeśli wierzysz, że nawet najmniejszy akt dobroci może zmienić czyjś świat, polub ten film i zasubskrybuj historię o życzliwości, ponieważ świat potrzebuje więcej Danielów i więcej ludzi, którzy mówią: nie jesteś sam, sama.